Austriaka. No zobaczymy. Nie traćmy nadziei, nie traćmy animuszu. Nie, pamiętajmy, że Norwegowie mają Johanssona w tej ostatniej grupie, a to jest nie byle kto. Potrafi też polecieć bardzo daleko. Wprawdzie niby duża strata Norwegów, ale do nas dziewięć i cztery dziesiąte punktu. My, jak mówiłem do Austriaków, ja tam powiedziałem, że dziewięć. Nie, nie, oczywiście, że nie. sześć i dwie dziesiąte punktu tracimy do, do Austriaków, więc nie, nie jest tak źle. Nie, cztery i dwie dziesiąte, nie jest tak źle, spokojnie, spokojnie.
cztery i dwie dziesiąte, tak, cztery i dwie dziesiąte.
Tyle to rzeczywiście, no trzy i pół metra musi odrobić Dawid do, do Austriaków, zakładając, że Johansson nie poleci ponad dwieście czterdzieści metrów.
Tak, Norwegowie mogą być tutaj też groźni. No a Japończycy, nie zapominajmy, mają w ostatniej grupie Ryoyu Kobayashiego. Kolejność w tej ostatniej grupie odwrotna do miejsc zajmowanych po trzech grupach zawodników, no bo wiemy, że już serii finałowej nie będzie. Rozpoczyna więc Gregor Deschwanden w ekipie szwajcarskiej. Udany sezon Szwajcara, dwudzieste czwarte miejsce indywidualnie w zawodach Pucharu Świata w punktacji generalnej w tym sezonie. sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów wywalczył, zaprezentuje się więc raz jeszcze w tym finale sezonu. Teraz skacze z dwunastej platformy startowej, która pozostała dwieście osiem i pół metra. Ale Szwajcarzy byli z dużą stratą po trzech grupach. No i raczej zakończą tu dzisiaj ten konkurs na ostatnim, dziewiątym miejscu. Jedynie Deschwanden wylądował poza punktem K z ekipy Helwetów. sześćset dwadzieścia jeden punktów to dorobek ekipy szwajcarskiej w tym konkursie.
No i Rosjanie, będzie kończył pokłód... Aha, przepraszam, Finowie, jeszcze Finowie, bo tutaj mamy odwrotną kolejność, przecież to ostatnia grupa. Kończymy konkurs, mamy dzisiaj tylko jedną serię, a skoro Finowie, to Eetu Nousiainen. Wczoraj sto osiemdziesiąt i pół metra w konkursie indywidualnym na czterdziestym piątym miejscu, no dzisiaj jeszcze krócej, sto siedemdziesiąt dziewięć i pół. Finowie, którzy w tabeli wszechczasów w konkursach konkursów drużynowych Pucharu Świata zajmują wciąż czwarte miejsce i to długo jeszcze je będą zajmowali, bo mają piętnaście zwycięstw wobec dziesięciu zwycięstw Słoweńców. W tej chwili nie nawiązują do tamtej potęgi. Szesnastki u wszystkich sędziów i Finlandia przed Szwajcarią. sześćset trzydzieści osiem i pół punktu. Tak już pozostanie, a zatem nie zajmą ostatniego miejsca Finowie.
No tak, a za chwilę powinni ich wyprzedzić Rosjanie, bo już miejsce na belce zajął Jewgenij Klimow. Dorobek Rosjan w tej historii konkursów drużynowych na puch- w Pucharze Świata bardzo skromny, tylko trzy razy na podium Rosjanie, raz na miejscu drugim, dwa razy na trzecim, nigdy nie wygrali. A Jewgenij Klimow oddaje tutaj w Planicy swój drugi dopiero skok.
Ładny lot. No, ponad dwustumetrowy, nawet poza dwieście dziesiątym metrem ląduje Rosjanin, przypieczętowując tę siódmą lokatę ekipy rosyjskiej w tym konkursie. Nie startował w środowych kwalifikacjach i w konkursie czwartkowym. W piątek skoczył tylko raz, bez treningu, bez przygotowania, dwieście dwadzieścia osiem metrów. Był piętnasty w tym jednoseryjnym konkursie indywidualnym. Teraz na zakończenie sezonu skacze dwieście czternaście metrów. W Pucharze Świata w tym sezonie Jewgenij Klimow na miejscu trzydziestym piątym, sto dziesięć punktów uzbierał. A zatem w tym drugim dzisiejszym konkursie już go nie zobaczymy. Teraz dwieście czternaście metrów. No i oczywiście Rosjanie z dużą przewagą ponad siedemdziesięciu punktów nad Finlandią.
Rosja zatem na siódmym miejscu, biorąc pod uwagę prawdopodobieństwo wydarzeń, a teraz będzie atakował Domen Prevc. Chwycił tutaj formę, czwarty indywidualnie w czwartek, a potem ósmy w piątek. No jest w stanie szybować daleko, ale czy wyprowadzi Słoweńców z tej szóstej pozycji? Po trzech grupach szóstej naturalnie pewnie zrobił co mógł. Sporo powyżej dwustu dwudziestu metrów. dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu dwóch sędziów, ta nota dziewiętnaście i pół, dwieście dwadzieścia osiem i pół metra Domena Prevca, a więc tak w pobliżu jego normy, bo wczoraj skoczył dwieście dwadzieścia osiem w zupełnie innych warunkach, przy innej pogodzie, ale odległość niemal identyczna. jeden i cztery dziesiąte punktu dodane za wiatr z tyłu skoczni tego pięciokrotnego zwycięzcy w zawodach indywidualnych Pucharu Świata. Słoweńcy są w tej chwili na pierwszym miejscu, no ale oni otwierają starty tych mocniejszych. Jakieś skaleczenie na twarzy Domena Prevca.
No a tymczasem już miejsce na belce zajmuje Robert Johansson. Norwegowie po trzech grupach na miejscu piątym. trzydzieści osiem punktów tracili do prowadzących Niemców. Natomiast niespełna dziesięć do wyprzedzających ich Polaków. A zatem zobaczmy, jakie warunki przed Dawidem Kubackim postawi doświadczony Robert Johansson. Dobra, jak zawsze u Norwegów prędkość na progu. Dość nisko nad zeskokiem leci Johansson. No zrobił co mógł. Widać było, że starał się maksymalnie powalczyć tutaj o odległość, wylądować poprawnym telemarkiem, ale chyba troszkę zbyt nisko obrał tę parabolę lotu, aby pofrunąć tutaj dalej. Wiatr zawiewał z tyłu z prędkością osiemnastu setnych metra na sekundę. Będzie miał więc dodatkowo dodane trzy i jedną dziesiątą punktu Norweg. Noty za styl osiemnaście, osiemnaście i pół, a jaka tu była odległość? dwieście dwadzieścia jeden metrów. No a zatem krócej od Domena Prevca.
Przewaga Norwegów nad Słoweńcami była niewielka. I tak, przegrywają. Aktualnie są na miejscu drugim. sześć i trzy dziesiąte punktu za Słowenią. No a za chwilę ostatni skok biało-czerwonych.
Dawid Kubacki, gdybyśmy to mieli porównywać do Norwegów, aby no trzeba skoczyć w najgorszym przypadku o siedem mniej więcej, siedem metrów bliżej od Johanssona. Zaczyna padać e, chyba deszcz. Dawid Kubacki tymczasem na rozbiegu. Trzymaj, trzymaj, trzymaj jak najdłużej, ale on niestety skacze niedaleko. Nie będzie dzisiaj biało-czerwonych na podium. Takie są fakty, bo to tylko dwieście cztery metry. dwieście czternaście by wystarczyło, aby w tej chwili objąć prowadzenie i mieć jeszcze nadzieję, że może Hayböck skoczy krócej, ale przy dwustu czterech metrach to już nic się z tego nie ugra. Trzy osiemnastki, dwie noty siedemnaście i pół punktu, minimalnie dodane trzy dziesiąte punktu za wiatr z tyłu skoczni. No nie ułożyło się to po myśli Dawida Kubackiego. Jego mina mówi wszystko. Spadamy na trzecie miejsce, a więc za Słoweńców i za Norwegów. Takie są fakty.
No niestety to nie był udany występ Polaków na zakończenie sezonu. Rozpoczęło się od szóstego miejsca po skoku Piotra Żyły i wszystko na to wskazuje, że na tym szóstym miejscu zakończymy dzisiaj te zawody. No a teraz walka o wygraną. Michael Hayböck. Austriacy po trzech grupach na miejscu trzecim, dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte punktu tracili do Niemców. Czy Michael Hayböck zdoła coś tutaj odrobić? A poza zieloną linią ląduje, ale nieznacznie. Także będziemy musieli poczekać jeszcze tutaj na noty sędziowskie, na te dodatkowe parametry. Michael Hayböck był tutaj czwarty w czwartkowym konkursie indywidualnym, czternasty w piątek. Teraz skacze dwieście osiemnaście i pół metra. No trzeba to porównywać do Domena Prevca, bo przecież Słoweńcy teraz są liderem, a zatem skoczył dokładnie dziesięć metrów krócej. Mieli Austriacy niespełna dwadzieścia punktów przewagi nad Słoweńcami po trzech grupach zawodników. Teraz wiatr, punkt i siedemdziesiątych dodane. No i teraz poczekajmy na zsumowanie tych wszystkich parametrów. Czy będą na pierwszym miejscu? Tak. Austriacy obejmują prowadzenie trzy i cztery dziesiąte punktu przed Słowenią, a zatem na pewno już będą dzisiaj na podium tego konkursu.
No i zaczyna się arcyciekawy pojedynek między Ryoyu Kobayashim a Karlem Geigerem. Teraz dla drużyny, później w konkursie indywidualnym o małą kryształową kulę. Zaczyna Ryoyu, który jest tutaj w wielkiej formie, oddał dotąd najdłuższy lot weekendu, dwieście czterdzieści cztery i pół. Potrafi przelecieć nad każdymi warunkami. Ryoyu Kobayashi oczywiście leci daleko, tak aby objąć prowadzenie. No ale pamiętajmy, że strata Japończyków do Niemców to jest jednak osiemnaście ponad punktów, dwieście dwadzieścia sześć i pół metra. Japończycy na pewno obejmą prowadzenie, ale Karl Geiger będzie w dosyć luksusowej sytuacji, komfortowej. Będzie mógł skoczyć znacznie krócej od Ryoyu, aby zapewnić Niemcom zwycięstwo, ich pierwsze zwycięstwo w konkursie drużynowym w tym sezonie, chociaż nie pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, bo wygrali Mistrzostwa Świata u siebie. dziewiętnaście punktów u trzech sędziów, jeden dał dziewiętnaście i pół, drugi osiemnaście i pół, pięć i siedem dziesiątych punktów dodane za skok, dwieście dwadzieścia sześć i pół metra, osiemset dziesięć punktów. Japończycy na czele, co najmniej na drugim miejscu skończą ten konkurs.
Tak, Japończycy powiększają jeszcze przewagę nad Austrią. No i teraz nie musi ryzykować obniżeniem belki Stefan Horngacher, bo Niemcy, tak jak mówiłeś, z bezpieczną przewagą nad Japończykami osiemnaście i cztery dziesiątych punktu. No a Karl Geiger z Ryoyu Kobayashim rywalizują też teraz o wygraną w Planica siedem, bo przecież oni zajmują dwie czołowe lokaty także i w tej klasyfikacji. Karl Geiger spokojnie, no minął zieloną linię, ale tak <laughs> nieznacznie. Powinno jednak wystarczyć to Niemcom do wygrania dzisiejszego konkursu drużynowego. Dwunasta platforma, wiatr z tyłu zawiewający z prędkością dwadzieścia trzy setne metra na sekundę, dwieście dwadzieścia metrów i dwieście dwadzieścia i pół dokładnie, taką tutaj odległość zmierzono Geigerowi, a zatem sześć metrów tylko krócej od Ryoyu Kobayashiego. Noty za styl wysokie, cztery dziewiętnastki, jedna osiemnastka, a zatem Niemcy zachowują tutaj swoje pierwsze miejsce. Bezpiecznie można powiedzieć skoczył Geiger, ale trochę stracił do Kobayashiego w punktacji Planica siedem.
Tak, indywidualnie ten pojedynek, ten pierwszy z trzech pojedynków na dzisiaj zaplanowanych, przegrał, chociaż dla zespołu zrobił to, co zrobić miał.
A zatem czekamy jeszcze na potwierdzenie. Sandro Pertile no, wyraźnie zadowolony, że udało się ten przełożony z wczoraj konkurs drużynowy rozegrać, no bo skok Karla Geigera kończy już te zawody. No i mamy teraz oczywiście potwierdzenie, dziewięć i pół punktu pozostało z tej osiemnasto, ponad osiemnastopunktowej przewagi po trzech grupach zawodników. Niemcy wygrywają konkurs drużynowy na zakończenie tego sezonu Pucharu Świata w Planicy. Dwa lata temu byli na miejscu drugim, przegrali z Polakami. Wówczas nasi w składzie Wolny, Stoch, Kubacki i Żyła wygrali zawody. Rozstawaliśmy się w dobrych humorach z Pucharem Świata dwa lata temu. Dzisiaj no, ten występ akurat na koniec sezonu trochę słabszy, ale tak jak mówiliśmy przed tym konkursem, generalnie cały ten sezon Pucharu Świata w wykonaniu biało-czerwonych trzeba ocenić pozytywnie.
No cóż, nie wszystkie jubileusze udają się znakomicie. Nam ten setny może jakoś niespecjalnie wyszedł, biorąc pod uwagę szóste miejsce, ale proszę Państwa, ta ostatnia niedziela jeszcze się nie kończy. Przed nami dwie.